Dzień dobry Państwu. Witam wszystkich przybyłych na naszą sesję. Witam pana wójta, panią skarbnik, panią mecenas i pana sołtysa i panie dyrektorki i radnych oczywiście. Wiadomo, że jest sezon urlopowy, dlatego zauważyłem, że jest prawie wszyscy radni są. Jedynie nie ma radnej pani Agnieszki Kąs, która się usprawiedliwiała, gdyż przebywa na urlopie, jest daleko od Giżycka i nie będzie jej na tej sesji. Ta sesja jest sesją nadzwyczajną, proszę Państwa, zwołana na wniosek pana wójta. Tak jak już mówiłem, quorum jest, nie ma jednej osoby spośród radnych, czyli uchwały nasze będą prawomocne. Teraz chciałbym zapytać o ewentualny wniosek w sprawie zmian w porządku obrad naszej sesji i od razu mówię, że te zmiany według prawa powinny być za zgodą wnioskodawcy, czyli pana wójta. Czy ktoś z Państwa radnych ma coś, jeżeli chodzi do dodania do porządku obrad? Nie widzę. W takim razie sesja nasza jest zwołana ze względu na to, że jest duża szansa na otrzymanie dotacji i w związku z tym musimy podjąć uchwałę w sprawie przesunięcia środków budżetowych. Zaraz to nam pani skarbnik przedstawi, czy pan wójt. Punkt trzeci. Zapytanie o ewentualny wniosek w sprawie zmiany porządku... A nie, przepraszam, to już było. Czwarty punkt. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Giżycko na lata 2016-2021. Proszę panią skarbnik o zabranie głosu. Tak? Czy pan wójt? Pani skarbnik, proszę.
Projekt uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej zakłada zmianę załącznika nr 1 wieloletniej prognozy finansowej na lata 2016-2021, przedsięwzięć do wieloletniej prognozy finansowej w załączniku nr 2 i załącznika nr 3, który stanowi objaśnienia. Głównym celem naszej sesji nadzwyczajnej jest zmiana przedsięwzięcia przebudowa dróg gminnych na terenie gminy Giżycko w miejscowościach Gajewo, ulica Zachodnia oraz Zielony Gaj. Zmiana polega na tym, że z przedsięwzięcia zbiorczego, tak jakby przebudowa dróg gminnych, wyodrębniono środki na konkretne te zadanie. Środki zostały zabezpieczone wcześniej już przy projekcie budżetu, natomiast same podpisanie umowy na dofinansowanie z programu operacyjnego, programu rozwoju obszarów wiejskich wymaga, żeby zadanie brzmiało tożsamo w wieloletniej prognozie finansowej, w budżecie, jak i we wniosku. Z uwagi na to, że nie wiadomo było, kiedy nastąpi rozstrzygnięcie i te rozstrzygnięcia są dla nas czasami zaskoczeniem. W związku z tym pojawiła się potrzeba wprowadzenia tego w tak pilnym terminie. Limit wydatków związany z tym zadaniem wynosi łącznie 1 029 739 zł. I tak jak mówię, że on został wyodrębniony, więc nie stanowi tak jakby zwiększenia środków w budżecie na te zadanie. To tyle. Dziękuję.
Dziękuję pani skarbnik. Pan wójt nie będzie teraz już tutaj. Czy ktoś z Państwa radnych chce zabrać głos? Proszę, pan radny Wiesław Kulik.
Chciałem zapytać, bo tam w przedsięwzięciach właśnie suma jakoś mi się nie zgadza. Limit nakładów jest 1 029 000, a w 2016 i 2017 daje 1 012 000. Z czego to właśnie wynika, takie 16 tysięcy różnicy?
Było jeszcze w 2015 roku wydatki związane z dokumentacją projektową i ona też wchodzi do łącznego limitu. To jest ta kwota.
Dziękuję pani skarbnik za udzielenie wyjaśnień. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby jeszcze zabrać głos? Nie widzę. W takim razie przejdźmy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Giżycko na lata 2016-2021? Proszę podnieść rękę do góry.
Jednogłośnie.
Dziękuję. Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do punktu piątego. Podjęcie uchwały w sprawie dokonania zmian w budżecie Gminy Giżycko na 2016 rok. Proszę panią skarbnik o zabranie głosu.
W uchwale nr 16/162/2005 Rady Gminy Giżycko z dnia 17 grudnia 2015 roku w sprawie budżetu Gminy Giżycko na 2016 rok wprowadza się zmiany planu wydatków zgodnie z załącznikiem nr 1, planu wydatków na zadania inwestycyjne roczne i wieloletnie zgodnie z załącznikiem nr 2, planu wydatków na programy i projekty ze środków Funduszy Strukturalnych i Funduszu Spójności zgodnie z załącznikiem nr 3, planu wydatków jednostek pomocniczych zgodnie z załącznikiem nr 4. Budżet Gminy Giżycko na 2016 rok po zmianach wynosi plan dochodów ogółem w wysokości 40 532 303 zł 31 groszy, plan wydatków ogółem w wysokości 40 465 283 zł 31 groszy, nadwyżka budżetu w wysokości 67 020 zł, przychody budżetu w wysokości 2 700 000 zł, rozchody budżetu w wysokości 2 767 020 zł i wydatki jednostek pomocniczych w wysokości 481 672 zł 25 groszy. Tak jak mówiłam, szczegółowe uzasadnienie do zmian Zawiera załącznik. Zmiany wynikają głównie z wyodrębnienia w klasyfikacji budżetowej wydatków związanych właśnie z zadaniem realizacji przebudowy drogi w Zielonym Gaju i na ulicy Zachodniej, jak również dodatkowo wprowadzono zmiany wynikające z potrzeby zagospodarowania środków funduszy sołeckich. Jak większość z Państwa wie, po przeprowadzonych rozpoznaniach zamówień publicznych zaszła konieczność przesunięcia w niektórych sołectwach środków, tak żeby można było zrealizować przedsięwzięcia. Skoro pojawiła się tutaj w trybie pilnym sesja nadzwyczajna i żeby przyspieszyć realizację tych zadań sołeckich, również wrzucono tutaj te zmiany do projektu budżetu. Dziękuję.
Dziękuję Pani Skarbnik. Proszę Państwa, chciałbym powiedzieć, że przez roztargnienie zapomniałem powiedzieć, że to jest 23. nadzwyczajna sesja Rady Gminy Giżycko. Ja tym samym trochę może nie w porę, ale otwieram 23. sesję, nadzwyczajną sesję Rady Gminy Giżycko i myślę, żeby to było formalnie wszystko w porządku, to bym chciał Państwa radnych poprosić, żeby przegłosować to, co głosowaliśmy, bo może ktoś nam zarzuci później, że tej formułki nie powiedziałem. Czy to jest istotne?
Nie.
Czy to jest...
Znaczy, uchwała już była przegłosowana, więc uważam, że nie ma potrzeby. Po prostu
Ale ja myślę, że jak przegłosujemy, to już na pewno nie będzie...
nie ma takiej potrzeby, nie.
Nie? No, bo to jest formułka, którą...
Znaczy po prostu pan uzupełnił numer sesji, podał pan, a otwierać pan otworzył, także sesja była otwarta.
Że numer sesji nie powiedziałem. Tak, tak. To tak jakby proszę Państwa, żebyśmy wiedzieli, o co chodzi. Tak? Przepraszam za to. To w takim razie kto z Państwa radnych chciałby zabrać głos w sprawie uchwały o zmianach budżetowych, co Pani przed chwilą skarbnik nam przedstawiła? Proszę, Pani radna Wiesława Pietrzak.
Stanisława.
Stanisława, przepraszam Panią najmocniej.
Nie ma za co. Ja tylko chciałabym zapytać, plan dochodów ogółem gminy w niniejszym projekcie wynosi 40 532 303 zł 31 groszy. I chciałabym zapytać, jaka jest przyczyna, bowiem ten plan dochodów jest w porównaniu do uchwały podjętej w czerwcu jest mniejszy o około 600 tysięcy. Chciałam zapytać, jaka jest przyczyna w zmianach tego planu dochodów. Dziękuję bardzo.
Dziękuję Pani radnej. Proszę Pani mecenas, przepraszam, Pani skarbnik nam powie to, wyjaśni.
Plan dochodów w projekcie zmiany niniejszej uchwały nie ulega zmianie, ulega tylko plan wydatków. Plan wydatków jest zmieniany na zasadzie przesunięć, natomiast w zakresie porównania ostatnich zmian do budżetu nie ulega zmianie plan dochodów, więc na pewno jest to tożsamy.
Czy pani radnej wystarczy to wyjaśnienie, czy jeszcze coś?
Na razie dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Pani skarbnik. Nie widzę, żeby ktoś z Państwa radnych chciał zabrać głos. W takim razie przechodzimy do głosowania.
Komisja się zebrała?
Proszę.
Komisja się
Nie, tutaj akurat komisji nie było przed tą sesją ze względu na to, że jest sezon urlopowy i że to jest sesja nadzwyczajna. Dziękuję. Proszę Państwa radnych, kto z Państwa jest za podjęciem uchwały w sprawie dokonania zmian w budżecie gminy na 2016 rok? Proszę podnieść rękę do góry. Dziękuję. Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Panie wójcie, czy pan by chciał zabrać głos, czy kończymy sesję?
Ja może tylko jeszcze, tak żeby to było jasno powiedziane. Zostaliśmy zakwalifikowani na otrzymanie dofinansowania na budowę dwóch dróg z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich i jest to droga w Gajewie, ulica Zachodnia oraz droga w Gajewie, w Zielonym Gaju, przepraszam, w Zielonym Gaju. I termin realizacji budowy drogi w Zielonym Gaju to jest do końca tego roku, a realizacja budowy ulicy Zachodniej w 2017 roku, tam razem z odwodnieniem. Także
Czy to będzie w tym roku zaczęta zachodnia, czy w przyszłym?
w tym roku rozpoczniemy procedurę. 25 sierpnia raz jadę do Olsztyna, żeby podpisać umowę na dofinansowanie i później rozpoczniemy procedurę przetargową. A kiedy inwestor wejdzie, to jeszcze zostanie to określone. Najpierw musimy rozpocząć procedurę przetargową.
Jaki to odcinek jest drogi wójt?
Na ulicy Zachodniej to jest to ten odcinek do ostatnich zabudowań.
Czyli w kilometrach?
Oj, to ja długości nie to nie jest w kilometrach.
Ale
Tam nie pamiętam, jaką mamy długość tej drogi.
to tak z grubsza, gdzieś kilometr czy co?
Niecały chyba kilometr.
Coś koło tego. Dziękuję bardzo.
Tak.
Dziękuję dla pana wójta za wypowiedź. Kolega radny Waldemar Trykacz chciałby zabrać głos. Proszę, informację.
Ja chcę przedłożyć informację Radzie, ponieważ niektórzy radni często zapytywali się w sprawie, co się dzieje, co pisze Goniec, czasopismo, w sprawie mojej osoby. Otóż dzisiaj odbyła się w Olsztynie druga rozprawa. Ja przed tą rozprawą zawnioskowałem o rozszerzenie pozwu o wszystkie artykuły z tego roku. Sąd przychylił się do mojego wniosku.
Kto sprawę założył, zapytam.
Ja przeciwko Gońcowi założyłem. No to wiedzą, że tego. I jest już wyznaczona rozprawa na 14 września, ponieważ te ostatnie numery Gońca wpłynęły do sądu dopiero w dniu wczorajszym.
Następna sprawa, aktywni gminy Giżycko na czele z byłym wójtem Andrzejem Sieromskim złożyli doniesienie do prokuratury w Kętrzynie w sprawie wycinki drzew, trzcin i sypania śmieci. Byłem przesłuchiwany w dniu 12 sierpnia i uważam, że kto był tak niecierpliwy, że jeszcze miesiąc będzie musiał poczekać i wszystko się wyjaśni. Ja miałem tyle. Dziękuję.
Dziękuję panu radnemu za wyjaśnienie. Proszę państwa, jeszcze chciałbym zaprosić radnych i nie tylko radnych za pośrednictwem mediów na dożynki gminne, które będą w ostatnią niedzielę sierpnia. Zapraszam wszystkich serdecznie. I jeszcze jedno zapomniałem. W takim razie zamykam 23. sesję, nadzwyczajną sesję Rady Gminy Giżycko. Dziękuję wszystkim za przybycie.